Koncentracji kulka w kulce Matrix, jak w tym się poruszać bez Morfeusza?
Bezwyznaniowe, świeckie państwo jest po jakimś czasie fundatorem braku związku z Bogiem, honorem i ojczyzną, jako wartościami znaczącymi dla znacznej ilości obywateli przebywających na jego platformie i chronionych przez prawo i sprawiedliwość, kreowaną nie przez Boga, ale przez ostatnią ustawę omijającą konstytucję, aby zapewnić do nich dostęp misjonarzy, generujących w nich wiarę w inną kulturę lub potomstwo o innym pigmencie skóry, lub po prostu powód do uczestnictwa w tej sytuacji.
Z dnia na dzień. Masz cztery godziny na to, żeby wziąć najpotrzebniejsze rzeczy, ubrać się, pojechać do jednostki wojskowej, pobrać broń i dziękuję. Pojazdem Star dwieście sześćdziesiąt sześć z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku zostajesz przetransportowany na sam front, gdzie walczysz o głupie decyzje polityczne. Walczysz w sprawie, która ciebie nie dotyczy. Oglądasz, jak twoim kolegom granaty urywają głowy, jak giną, jak bez nogi krzyczą i płaczą z bólu, a ty nie możesz im pomóc. Po tym wszystkim wracasz do domu, do żony, za którą tęsknisz niesamowicie, która opiekuje się waszą dwójką dzieci. Wchodzisz do domu, a tam
Misjonarzy, generujących w nich wiarę w inną kulturę lub potomstwo o innym pigmencie skóry.
Wieża, nie wieża.